O, Brandon i Adam to są dwa różne światy. Adam jest taki bardzo spokojny, ułożony, powiem, taki pan profesor, natomiast Brandon to jest ogień. Wszędzie go pełno.
Chcieliśmy zobaczyć, czy jakby też jest to możliwe w naszym przypadku, czy możemy adoptować, czy, czy w ogóle nam się to uda. Zalegalizowaliśmy związek w drugą rocznicę naszego poznania się. Poznaliśmy rodzinę, która adoptowała, no i od tego w sumie się zaczęło. Nawet będąc w Polsce, nie, nie wstydzimy się tego, że jesteśmy rodziną, bo to nie ma się czego wstydzić, wręcz przeciwnie, jesteśmy dumni, że mamy rodzinę, mamy tak wspaniałych synów. Dla nas jednym z takich podstawowych kryteriów było to, żeby nasze dzieci, choć w jakiej części były, miały polską krew, były Polakami. Udało nam się to zrealizować i też jesteśmy z tego bardzo dumni. A że w, według polskiego prawa w dokumencie we wniosku paszportowym musi być matka i ojciec, nie ma innego wzorca rodziny, więc chłopcy nie mają takiej możliwości, żeby być oficjalnie Polakami.
Postanowiliśmy, że skoro oni nie są w stanie tego zrobić, to my wystąpimy o to, żeby uzyskać brytyjskie obywatelstwo.
O brytyjskie obywatelstwo.
Co w... i tak chwilę trwało, ale to
Co chwilę trwało, ale już jesteśmy wszyscy Brytyjczykami, podróżujemy po świecie jako Brytyjczycy wszędzie. Ich własna ojczyzna naszych synów ich, ich odrzuciła i jakby nie uznaje za, za swoich obywateli, ponieważ mają dwóch ojców.
wcale nie czujemy się
Jeżeli dziecko czuje się bezpieczne, kochane i, i jest szczęśliwe, to, to jest, to jest to, co tworzy dom, co tworzy rodzinę.